Laktujcie i ślubujcie nasz kanał.
On do mnie mówi, on i gadanie.
Na. Masz.
No to, a! Sobie gadaj mi tam.
Dobry. Dobry. Nie dam rady. Calutka noc nawet oczami nie złożyłem.
Jakieś tabletki przeciwbólowe albo coś brali?
Tak, tak. Tylko teraz mam. I powiedzieli odpoczywać, tylko i wyłącznie odpoczywać.
No tak. No musi pan do zdrowia dojść, my chcemy pana oglądać.
No.
Będziecie oglądać ludzie. Ja się będę starał jakoś nagrywać.
Trochę witamin, trochę siana, trochę trawy, trochę jabłek i summa summarum i zwierzęta.
Się najadły.
No, trzeba od czasu do czasu dać witaminek, prawda? O. A co kiedyś sierpem je kosili, potem kosą, potem konno kosiarką.
A sierpem w ogóle się kosi?
A co się robi? Zębami się je tych, których nie mam?
Sierpem się żnie, a nie kosi.
No to... A to 3 razy 2, ile to jest 6, a 2 razy 3? Jeden grom, no.
To no.
Po ilu latach mieszka się na wsi, żeby być rolnikiem? No powiedz.
No od urodzenia.
Guzik, prawda. 20 lat już jesteś rolnikiem. A ja ponad 40. To jest 2 razy więcej.
A umiesz konikiem orać?
A czemuż nie? Orałem. Pierwszy raz w życiu. A co? Świnci garci lepią? Dla chcącego nic trudnego. Może pierwszy raz nie wychodziło, ale drugim, raz trzecim. Wspaniale.
A ja 30 lat konikiem orałem.
Bo nie było takiego sprzętu kiedyś.
Siwy dym się wije, pod lasem daleko, tam pastuszki ognie palą i kartofle pieką, a żuczek waruje, łapki sobie grzeje, krówki ryczą, porykują.
Pieką. Łapki sobie grzeje, kiryczą, porykują. Dobrze im się dzieje.
O, proszę! <laughs> Wiedzieć między nogi, jak ci stanie, to jest perliczka, jak będziesz wisał, to jest perlik.
Aby nie padało, to jest najistotniejsza sprawa.
Tak. U mnie jeszcze rzepa na polu stoi.
Nie, to nie tylko u ciebie, Gieniuś, ale jeszcze i u ludzi, jak myśmy przejeżdżali, to wszędzie. Mało kto wyrywał. A to maszynowo czy to ręcznie?
To można i niekoniecznie ręcznie, można i nogami wyrywać.
Można i gębą. O. Pytam cię jak człowieka.
No, a ja odpowiadam, można i nogami.
No, a co ja? Ja rolnik za dychę. Gdzie to za dużo powiedziane, za dychę, za złotówkę.
Za złotówkę.
Kilka razy u ciebie byłem, to przyuważyłem to. No, że nie kwapią się. Jak tobie ciężko, ty nie dasz rady, a on stoi za bramką i przygląda się, żeby przylecieć pomóc. To.
A stoi, wiesz jak to stoi.
Cały dzień będzie przystanie, a za płotem, a nie pomoże.
Ale tak, będzie stał jak na weselu, nie? A nie pomoże.
A to i wszędzie, ja ci powiem, nie brakuje. Nie tylko tu, ale jak dowiaduje się człowiek od innych, to wszędzie.
Ja do tego się nie nadaję.
To odrzuć te graty moje.
Dobrze.
Ale co do cholery wam tak zimno? To powinno być dla mnie zimno. Ale wy przyzwyczajeni rolnicy.
Laktujcie i ślubujcie nasz kanał.
On umie mówić.
Na.
On i gadanie.
Masz.
No to, a! Sobie gadaj mi tam.
Andrzej, to może ty powiesz.
Lajkujcie i subskrybujcie nasz kanał na YouTubie.